Kluczem w spotkaniu z Panem Bogiem jest pragnienie. Kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, zabiorą mu to, co się mu wydaje, że ma. Czy jest w tobie dzisiaj pragnienie spotkania z Panem Bogiem, czy jest w tobie pragnienie pogłębiania swojej wiary? Na to pragnienie Pan Bóg zawsze odpowiada. Dlatego spróbujmy dzisiaj wzbudzić w sobie to pragnienie najgłębsze, które czasami gdzieś jest ukryte w nas. A które najbardziej odpowiada temu, kim jesteśmy, a jesteśmy powołani do tego, aby z Bogiem tworzyć relację jako jedyni na tym świecie, wśród świata stworzeń. To właśnie nas Bóg ukochał i wybrał do tego, abyśmy razem z Nim tworzyli piękną więź. Spróbujmy dzisiaj wzbudzić w sobie to pragnienie, a jeśli go nie ma w nas, to prośmy Ducha Świętego, aby On w nas był sprawcą ich cenia i działania. I chcenia poznania Pana Boga i działania w tym kierunku, aby Boga coraz bardziej poznawać i pogłębiać swoją wiarę.